Hejka, tu Football Yoda, a dziś zaprezentuję Wam siedem moich ulubionych produkcji z Marvela. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie produkcje mi się najbardziej podobają, to koniecznie oglądajcie do samego końca. Pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce w górze, bo dla Was jest to jedno kliknięcie, a mnie to naprawdę motywuje. Już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Miejsce siódme zajmuje serial Falcon and Winter Soldier. W pierwszych odcinkach nowym kapitanem Ameryką zostaje John Walker, który jest zwykłym człowiekiem. Falconowi to się nie spodobało. Potem Johnowi trochę odbiło od sławy, stał się zły. Zabijał ludzi, gdy ten człowiek był bezbronny. Steve Rogers nigdy by tak nie zrobił, ale na szczęście na końcu serialu się zmieni. Szóste miejsce zajmuje również serial, ale tym razem jest to serial animowany What If. Jak nagrywam ten film, to na razie powstał jeden odcinek, jak Peggy Carter jest Kapitanem Ameryką, ale naprawdę ten odcinek był świetny. Animacja jest bardzo dobrze wykonana. Natomiast miejsce piąte zajmuje film Avengers Infinity War. Świetne sceny, jak Thor tworzy sobie Stormbreakera, albo jak Star-Lord i Spider-Man i jeszcze niektórzy prawie ściągnęli rękawice nieskończoności. Ale Peter Quill wszystko zniszczył. Zniknięcie połowy ludzkości, śmierć Visiona oraz Gamory. Ten film zasługuje, żeby być w topce. Czwarte miejsce. Czarna Pantera. Świetny antagonista Killmonger. Świetna fabuła oraz muzyki, walki. Tato T'Challi zabija swojego brata, a potem Killmonger chce zabić Czarną Panterę. Na koniec filmu niestety Killmonger ginie, ale film i tak jest świetny. A w top trzy znajduje się serial Loki, moja ulubiona postać z M C U. Ma świetny charakter, serial jest bardzo dobrze wykonany. Sylvie podróżuje ciągle pomiędzy apokalipsami, żeby ukrywać się przed T V A. Na koniec znajdują Kanga, którego Sylvie zabija, a, a Lokiego teleportuje do T V A. Klasyczny Loki, Loki Kid, Krokodyl oraz Loki z młotem. I jeszcze wiele wariantów. Świetne! Drugie miejsce. Strażnicy Galaktyki, druga część. Bardzo dobra fabuła oraz muzyka. Świetne żarty, na przykład jak Groot przynosi parę rzeczy Yondu. Ego okazuje się zły. Na początku filmu od razu coś się dzieje. Jest walka z potworem, no i oczywiście Groot tańczy.
Ten film jest genialny. Pierwsze miejsce. Thor Ragnarok. Film od razu zaczyna się świetnie. Muzyka, żarty, wraca Hulk, pojawia się Walkiria, taktyka na martwego Lokiego, walka Thorem z Hulkiem, również świetny antagonista, znaczy antagonistka, zniszczenie Mjolniru, Loki, który zabiera z Asgardu Tesseract, Ragnarok niszczy Asgard, świetne przysłowie. Asgard to nie miejsce, Asgard to ludzie. Ten film jest naprawdę niesamowity. To była moja topka. Napiszcie swoją topkę koniecznie w komentarzu, a jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Marvel. To by było na tyle i trzymajcie się. Cześć!